Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Wycieczki do Zoo, serii, w której przemierzamy największy zoo, jaki jest, czyli serwer nordycki. Dzisiaj zobaczymy, co nam los wyciągnie. Patrząc na komentarze, co my tu mamy? Czy będzie szansa na poradnik do LeBlanc? Poradnik do LeBlanc generalnie jest już rozpisany, są jakieś klipy, no ale do zmontowania i nagrania jeszcze daleka droga, więc nie wiem. Co jest za głupoty gadać, jak nie też komentarzy, czytam każdy komentarz. Kierowniku, ósmy dzień czekania na Neeko Mid. Spoko, pomyślimy nad tym. Nad tą Katariną też możemy pomyśleć. Nawet One Shot Shaco, no już nie do końca, no raczej nie te klimaty. Tu jest jakiś Ekko, może jakiś Ekko. Ten komentarz też przeczytałem. Go Fizz, no nie wiem, Fizz jest trochę bezużyteczny, albo jesteś nafidowany trzydzieści zero, albo jesteś useless. I koniec końców dostaliśmy tym razem autofilla na dolną aleję. No i tutaj widz się pyta, czy ogram Hweia. Może Hwei na bocie? Biorąc pod uwagę, że mamy Talona w, na midzie? Mam mieć Twitcha na suporcie, no powiem tak, bardzo mi się to nie podoba. Twitch na suporcie to nie jest ewidentnie to, co chcielibyśmy widzieć. No ale szczerze, może nawet mógłbym tutaj Hweiem pograć, bo będzie nam brakować Magic Damage'u w teamie. Mamy raczej Twitcha, który jest A P, no ale tak czy siak, to nie jest to, czego oczekujemy. Zagrajmy z Kometą, pyk, pyk, pyk. Nie wiem, czy nie zagram po prostu butów i Cosmic Insightu. First gank mid, then going bot. Hwei, try not to die level one. No okej. Czyli my tutaj będziemy weak side'ować, on będzie coś robił. Mój Graves od razu go wyzywa, że ma pięćdziesiąt procent win ratio na, w diamencie na E U West. Paweł pisze, że kojarzy mój nick. No, ciekawa wymiana zdań. No ewidentnie tutaj kolega jest lekkim psychopatą. O, mnie jeszcze zwyzywał przy okazji. My gramy bez supporta, niestety. Nie mieliście tej przerwy po prostu level jeden. Stoję z tyłu. To jest w ogóle Kled, oni się zasupowali całkiem sprytnie. No ja tu nawet nie podchodzę. Może Q W mi coś zabije. Oj, chyba wziąłem expa z obu, więc powinno być ok. On teraz nie ma kotwicy, więc możemy podejść. Jest też tu szczur. Tu rzućmy Q W, tak dla lekkiego połku. Jak gościu akurat podszedł i szedł w linii prostej. Dobra, Wladimir się wywrócił, więc to już dosyć dobra informacja. Oni tu będą mieli zaraz dwójkę i będą szukać jakiegoś wjazdu. No ja nie trafiam creepów oczywiście. Lewus Classic. To też pierwsza gra dnia, to różnie bywa. Niezbyt najświeżej to wygląda z mojej strony. No ale my tu po prostu C S-ujemy. Starajmy się po prostu wszystko S C S-ować. I na spokojnie to przeżyć. To jest naturalne, że my tu będziemy do tyłu. No mam w końcu szczura na suporcie. Tu odpalmy palenie. No i level trzy oni wbijają. Czy ja tu muszę flashować? Mam jeszcze barierę, więc chyba jestem fine. Chociaż będzie za mną biegł Kha'Zix teraz, więc no niezbyt jestem w stanie tu uciec. Wbiję chociaż trójkę, no i zaraz tu będę dajwowany, więc przygotujmy się na rzucanie sobie tarczy. Dobra. Chyba dali lekko spokój sobie.
Dobra, i po prostu bijmy pierwszy target. No ten dive to nie wyszedł, to jeszcze nie wiem, o co chodziło z tym healem. No to jest właśnie to, że ja mogę sobie rzucić jakiegoś C C K, mogę rzucić jednym spelkiem. Tu co prawda nie mamy many, więc trzeba uważać. Użyję W E, żeby trochę tej many zwrócić sobie. No i grajmy powoli. Po prostu sobie to grzecznie wypuszujmy. Fajnie, jakby on tego nie mógł sfrizować. No szczur powinien o to zadbać. No ja niestety nie mogę. Więc no trochę lipa, że on to sfrizuje. No ale overall nie jest źle. Jesteśmy lekko do tyłu w creepach, no ale to naturalne na to, że gramy ze szczurem. I na to, że musieliśmy tutaj trochę przyweakside'ować. Oczywiście biegnąc na linię zawsze możemy sobie rzucić to Q W, żeby troszkę szybciej gdzieś tam dobiec. Może jednego creepa więcej zdobędziemy. Tu jest koleżka i on trochę jest poza pozycją. My po prostu jedźmy z nim do spodu. Oj. Trochę niefajnie jesteśmy ustawieni, ale ja tu zabiję. Tego może też. Walniemy, okej. On też umarł od trutki. No i możemy tutaj coś może grać, jeżeli oni by to nadal kontynuowali. Oj, kurde, niestety nie udało się ukraść Drake'a. No ale ja sp- spoko wyszedłem na tym całym trade'zie. No, kolega jest ewidentnie psychopatą na tym Gravesie, no to już wiemy. Ale ogólnie ta gra widzę, że wygląda dosyć dobrze. zero trzy top laner przeciwny, więc u nas stopa, no jest potężna przewaga, to jest level czwarty do szóstego, więc całkiem huge. My na bocie trzymamy fason, zdobywamy, co mamy zdobywać. Co prawda, no nie jesteśmy w stanie aż tak dominować, jakbyśmy mogli, no ale no tutaj gramy trochę jeden na dwa tą linię. Ja tu rzucę Q W tylko po to, żeby nabić sobie mana flow banda. On gdzieś tu będzie wchodził. Dive'a tu raczej nie dostaje. O tym się nie martwił. Podejdę trochę, może on złapie jakąś kotwicę? Trochę niepotrzebny poke, no ale miałem w mojej głowie, że właśnie może coś z tego wyjdzie. Okej. To bardzo ciekawe, że oni tak tutaj głęboko lecą. No bo ja może tu umrę, no ale no oni w dwójkę się wywrócą. Co prawda denyują mi tego wave'a, no ale ja i tak jestem w expie do przodu. Całkiem spoko to wygląda. Może bym tu lepiej zagrał, może dało się to przeżyć. Graves coś tu poddymia, Talon też leci do przodu. Top umiera po raz kolejny, więc na topie to jest jakiś random Bruce incydent. Ja co prawda jedyny problem mam taki, że biegnę tu na i biegnę na co? Biegnę na wave'a, który jest tragicznie ustawiony, z którego nie da się nic zrobić. Co prawda widzę, że Nauti jest w mid lane'ie, więc ja jako tako jestem bezpieczny. Dostaję tutaj warda w tribuszu, zniszczę tego warda kontroli, którego oni tu postawili. No jakoś sobie tutaj pograjmy. Kolega z shutdownem. Ten będzie na mnie leciał, no ale ja mogę teraz po prostu wypuszowywać wave'y. Teraz tu W E na dobitkę. Prawda, nie wezmę tego kanona, widzę, że tu jest Nauti. Ten Nauti ma dosyć low punkty zdrowia, więc to ciekawe, że tutaj się pojawił. Ja może postaram się go jakoś zabić, jak on tak gra. Pobombardujmy tutaj z Q W.
Szczur tutaj ładnie przefleszował. Ja co prawda nie trafiłem. No i szczura tutaj zostawimy. Oni chyba wszystko spalili. W ogóle on gra buty Swiftnessy, będzie szybko biegał. Mam pięćdziesiąt creepów w dziesiątej minucie praktycznie. Nie jest to wynik idealny, nie powiem, że nie. Ale ciężko się tutaj C S-uje w taki botlane. Oj, oczywiście znowu. Znowu przyjdzie ktoś i przytrzyma wave'a, tak? Trochę niepocieszające to jest zachowanie. I nie jesteśmy na pistolet. Nie będę czekał czterystu golda, więc po prostu chyba kupię buty. Tu jest... Okej. Tu jest cała mafia. Przyczekali się na mnie. Ja tak trochę się rozkojarzyłem. No tu nagle jeden gang, drugi gang. No i teraz jeszcze szczuras. W niepocieszającej sytuacji. Chodzi tu talon. Ja nie wiem, czy to takie dobre, co on gra. Wygląda trochę podejrzanie. No ale dobra, dwa za dwa wychodzi. Na topie miazga nadal trwa. Okej, tu ten się pojawił. Halo? Graves? Dojedź go? No i żegnam. Ja się spłaczę, że mu zabrałem killa. Bo widzę taki świat, nie? Kurde, on strasznie szybki jest. Oj, co tu jest ekipa sprzątająca. Ale chyba uda mi się uciec. Mam jeszcze w razie czego flasha, więc ja tu jestem safe. Spróbujemy go zbombardować jeszcze z jakiegoś Q W losowego. A nuż widelec coś się trafi. Jeju, na tym topie to jest jakaś miazga. Tu nic nie ma, nie wiem jak tu. Ja po prostu pójdę dalej. Jest tu Kha'Zix na Drake'u, ale nie wiem, co on będzie chciał tu zrobić. My możemy przytulić dwa plate'y przy okazji. Mamy też full wizję, może tam po prostu go zabije. Nice, ciekawą bombę mu tam zapodał. My zagramy teraz tutaj podwójne Q E, żeby zczyścić całą tą falę. No i biegniemy w Drake'a. Mam też pistolet w bazie. Mogę po prostu tutaj zrecallować chyba. Mógłbym jeszcze zostać jednego wave'a, ale ja po prostu zrecalluję, bo i tak zdążę dobiec na wave'a na spokojnie. Ten ziomek ma już Krakena, ma też buty szybkobiegaczki, więc trzeba go respektować. Co prawda chyba flesza nie ma. O, szkoda, że ten Graves wybiegł, tak to by go na pewno zabił. No i teraz możemy robić to, co mój champion robi najlepiej. Czyli po prostu nawalasz ziutka pod wieżą. Teraz rzuciłem mu to, żeby dostał roota. Oj, proszę, no jak tak podszedł, no to całe combo, teraz bomba na nim, on nie żyje. No i tak się pięknie gra. Właśnie fajnie zrzucić to jakieś E W, tak po prostu, żeby kogoś zonować. A właśnie może coś się stanie i wejdzie w to. No i wtedy mamy praktycznie free killa, bo jak już wejdzie ten rucik, no to dorzucasz sobie zawsze Q W albo Q Q, w zależności od czego wymaga sytuacja. No i na luzaku to wszystko idzie. Ja teraz mogę wziąć ten tower. Wszyscy gdzieś tam grają topa. Po raz pierwszy umarł nasz zawodnik. On jest zero siedem na tym Władimirze. No ewidentnie to nie jest jego lucky day. Więc tu wypuszczujemy kolejnego wave'a. Jest Graves. On chyba go one-shotuje. Najsik. Ja myślałem, że może będę musiał tutaj dorzucić od siebie parę groszy. Może teraz po prostu bijmy tą tier dwójkę, bo szczerze na luzaku możemy to zrobić.
Wypołkujmy ziomka i uciekajmy. Zostawmy to już na, na spokojnie. I teraz pytanie, co ja gram? Jestem, no niby nie jestem jedynym magicznym damage'em w teamie, no bo jeszcze jest ten szczur pod A P. No oni M R raczej nie kupują. No ale tak czy siak wydaje mi się, że chyba najlepszą opcją będzie po prostu Horizon Focus. Tu widzimy, że jest jakiś dym. On chyba sobie radzi dobrze, a jednak nie radzi. No ale ucieknie. Więc nasz to też jakoś nie rusza. Varus też jest bez erki, więc ja nie mam się czego obawiać. Jedyne co to mógłby to gdzieś być Nauti, którego moglibyśmy się cykać, więc głębiej nie wychodźmy. On jest akurat pod midem. Pod midem też widzę, że jest jakaś afera, więc tam biegnijmy pomóc trochę chłopakom. Giga bomba w dupiarza. Tu Q W, które kurde ile to bije. Oj, oj. Rzućmy tarczę, żeby on przeżył. Ten nie wziął killa jakiegoś przypadkiem. Ale co prawda i tak go zabił. Ty? Co on robi? No, może pytanie, co ja robię, nie? To też byłoby dobre pytanie. I pobajtujmy, zaraz szczurek chyba wszystko wyjaśni. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i to jest tepek od Kleda. Więc ten Kled erki nie ma, więc nic nam nie robi. Ja szybko klikam bazę, kupię itemy i wracam od razu w tempo. No i możemy grać jakiegoś Heralda, właśnie jakiegoś Drake'a zaraz. Raczej bym się, jakby raczej bym się nastawiał na to, że możemy grać Drake'a. Pingujmy chłopakom, że tam jest to i chcielibyśmy to grać. I wybiegamy dalej. Więc bierzemy, puszujemy. Oni tam coś pod topem grają i dosyć konkretnie widzę, więc ja tu mogę przejść, może coś pomogę. Na jakiejś snajpie dodatkowej? Nie. Dobra, zostańmy na razie tu, poczekajmy, może ktoś będzie tędy przechodził. O, jest Nauti. On we mnie wchodzi. Ale wystawił tutaj na pastwę swojego A D Kuriera, który leci bez błysku. Dwa kile dla Kleda. Pingujmy, że ten flesza nie ma. Rzućmy od razu mu tarczę pod nogi. No i ten tutaj za głęboko wychodzi. Ja żyję. No jednak nie żyję, bo miał zasięg. Ale już rzucałem Fira. Jakby ten Fir wleciał, to on by umarł. No niestety, trochę przesadziłem. Ale wziął tier dwójkę z bota ten. No w ogóle ciekawy item został zakupiony. Overlord Broadmail. Bardzo dawno tego nie widziałem. Ty, on go nie zabija jednak. Mega close. Ziomek na Kledzie całkiem sporo rzeczy zdobył. Jest całkiem silny. Tu możemy tego kolegę obijać, nie? Tak po prostu, cyk, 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 może coś tam trafia, a może nie. Generalnie tak Q W nie bije zbyt dużo na wejściu. No to jeżeli to skombisz właśnie z kometą, No to jeszcze jak się z prokiem z Ludena, to bije to całkiem sporo. Szkoda, że ten tutaj umarł, a nie zdążyłem wybombić tego zawodnika. Tu też jest jakaś zagrywka.
Little survive with me.
Tu jak kurde poleciał. Ja tutaj będę próbował kajtować, co chwilę rzucam jakąś palącą, bo paląca slowuje. No i też sprawia, że nie ma za bardzo jak przejść. No i dobra, zabiliśmy tego Nautiego. Sena za dużo pozwalał, a nie można sobie da dać wejść na głowę. Ja mam średnio z maną, też tej średnio jest co na mapie podejmować, więc po prostu chyba się cofnę i kupię sobie drugą pałkę. Ten szczur nie podoba mi się za bardzo, co tu gra. No ale kliknę, że mam Nidlisty Large Roda i wybiegajmy. Fajnie, że tam zabili tego Kleda. I tam coś jest więcej. No widzę, że coś więcej kurwa kminią. A w sumie oni nie są silni, więc może moglibyśmy coś tu podziałać. Jakby ten set coś przybombił. Oj, oj. Ja tutaj będę uciekał. Prawda, całkiem sporo tam zapodałem obrażeń. On chyba go spali, tak, spalił go. Dobra, to tu rzućmy po prostu szybkie combo. Pobiegnijmy w tego Vlada. Chciałem jakiegoś Q W na wejściu. A może jednak nie. Może po prostu kuku.
They'll remember.
Okej, tu jest tepek. Więc ja po prostu wyrzucę ruta. Tu więcej nie wyjdzie z tego. Bardzo dziwne rzeczy się dzieją, bardzo dziwny cyrk jest. Oni jakby zaczęli nas zabijać. Ja może tu stanę, może kogoś wyłapiemy. Nie, kurwa się obróca, nie? Weźmy Drake'a, grajmy. Ja to muszę uważać na jakąś erkę od tego Varusa. Tu bardzo ładne Q W z mojej strony. Tutaj zagrajmy wszystkim, co się da. Tego nie trzeba nic palić, bo on raczej umiera.
Relive the pain.
No i ten jest pomiędzy młotem a kowadłem. O, nice, udało mi się zabić. Więc teraz bierzemy Drake'a, ja też wypuszuję od razu mida i możemy grać na Shora zaraz po tym. Chociaż szkoda, że tamten umarł. Jakoś losowo. Także ja teraz muszę się obawiać tego ziomka. Oni bardzo długo to robią, więc myślę, że po prostu się cofnę i kupię czapkę. Finally D two after this. No i gratulujemy, gratulujemy dla kolegi. W końcu udało mu się po trzech dniach katorgi wbić D dwa. Oczywiście, jeżeli tą grę wygramy. Nie chciałbym tego zapeszać.
Life has to be valued. No seconds wasted. Time is
No ja też tak tutaj trochę chujowo się ustawiłem. Nie powiem, że powinienem od razu tutaj rzucić niebieskiego. Nie wiem, czemu właśnie tak szedłem. Ale ogólnie dzisiaj taki nie najlepszy dzień mam. Jakoś tak się człowiek dziwnie czuje. Ale różne rzeczy tam się dzieją na życiu, więc no tak to bywa, nie?
Ważne, że chłopaki wygrywają. Ja może zbajtowałem, nie no, tak szczerze to zintowałem. No ale niech oni po prostu wezmą Nashora. No i z Nashorem spróbujmy tę grę po prostu skończyć. Teraz poczekajmy na resztę naszej drużyny, nie wybiegajmy zbytnio do przodu. No i czemu tak długo nasza drużyna wychodzi z bazy? Co oni tam robią? A to niepocieszające, bo oni przez to biorą tą wizję, mogą się tutaj ustawić na pozycji. My musimy gdzieś uważać.
When silenced.
Oni zaraz tam umrą. No jest to fest niepocieszające, no. Tyle dobrze, że jeden za jeden chociaż wychodzi.
A single
I może byśmy to jeszcze kogoś zabili na odchodnym. Dobra, tego tu mam. Wszystko w niego poleci. To powinno go zabić. Tak samo jak tego tu zaraz zabijemy. Bo może i nie. Oj, Grace, to się nie popisałeś umiejętnościami. Ja tak samo. No jednak złapał mnie ten Naughty. On jest całkiem tanki. No ale dwa towery z tego powinniśmy wziąć. Flip? No właśnie, głupie to było strasznie, że oni tak weszli. Powinni na pewno chwilę poczekać. Co ja teraz kupuję? Mógłbym kupić Zonię, tak szczerze, żeby po prostu nie umierać od jakichś wjazdów. No dobra, teraz może niech się wycofają. Powstał Kled. No okej, widzę, że jednak się nie wycofujemy. A teraz ten będzie umierał za towera. O, całkiem ciekawa bomba, ale co autor miał na myśli tutaj? Nie wiem. Najgorsze w tych grach jest to, że je się bardzo trudno kończy. No a zaraz jest Drake. Fajnie, jakbyśmy tego Drake'a wzięli, no to wiele łatwiej będzie nam przeżyć wtedy. Dobra, szczurek tutaj powinien zabić. Nice. Wypuszczujemy przede wszystkim mida. Jak będziemy mieli wypuszowane wave'y, no to wiele łatwiej się takie Drake'i kontestuje i wszystko. Pójdę teraz obiegową tutaj, bo nie wiadomo, co tutaj się dzieje. Jak wygląda sytuacja. Nie wiem tylko no właśnie, czemu oni stoją tam.
keeps spying past the moment.
Może ja tu coś dam radę dziabnąć? Okej. Mamy jednego. Tu odfleszuję. O, może uda się uciec? Tak jest. Udało się uciec. Wywalę wszystko, co mam. Mam jeszcze zonie, jakby trzeba było. Zabijamy tego i bierzemy teraz Soula i powinna być klasa. W sumie nawet moglibyśmy próbować może grę kończyć. Będą im wchodzić teraz creepy, a Drake'a zawsze można na odchodnym zrobić. To dwadzieścia sekund, które mamy. Jest tam jeden tower. Więc siup. No i skończmy Nexus. I koniec, koniec tej męczarni. A była to trudna gra. Dajmy honor dla tego Twitcha i dla Seta, niech będzie. Wbiliśmy dwadzieścia pięć punktów, coraz bliżej do wyjścia do diamentu trzeciego. To było na tyle. Do zobaczenia jutro o czternastej. Cześć.